16. kolejka Ligi Okręgowej. Budowlani Lubsko kontra Błękitni Toporów. Kamil Chmielarz, zapraszam na ten mecz. To obszerne fragmenty tego spotkania. Budowlani Lubsko jednolite kostiumy białe, Błękitni Toporów żółte koszulki i czarne spodenki. Czas na skład rozpoczniemy od gości w bramce z numerem pierwszym Damian Wójcik, numer 2 Dariusz Habel, numer 15 Dariusz Oczkowski, 3 to Paweł Przypis, 4 Mateusz Biereśniewicz, 8 Maciej Sidorowicz, 14 Mateusz Tom, 16 Bartosz Rogowski, 10 Daniel Łopata, 17 Stanisław Hip i 9 Paweł Płotecki. Na ławce Paweł Raba, Dariusz Małkiewicz, Patryk Piórko, Konrad Jabłoński, Hubert Buchwald i Bartosz Janik. Opiekunem zespołu jest Andrzej Topolski. I skład gospodarzy Budowlani Lubsko w następującym zestawieniu. W bramce z numerem 33 Patryk Luty, 3 Mariusz Zubowicz, 17 Bartłomiej Szymczak, 5 Damian Wysokiński, 29 Jakub Maczyński, 22 Marcin Piech, 8 Krzysztof Kikoła, 11 Marcin Nawrocki, 10 Adrian Terzyk, 9 Marcin Bławuciak i 15 Wojciech Pawłowski. Na ławce Mateusz Mazurek, Tomasz Jeremicz, Damian Cierzniak, Maciej Trziska i Tyberiusz Łekieć. To podopieczni Roberta Ściłby. Na razie cały czas wynik bezbramkowy 0-0. 16. kolejka piłkarskiej Ligi Okręgowej. Dobra pogoda dzisiaj w Lubsku do grania w piłkę. Przed szansą gospodarze. Piłka na prawej stronie boiska, ale chyba już nie zdąży do futbolówki Wojciech Pawłowski. Mimo ambicji nie udało się do tej piłki dojść. To już kolejne fragmenty tego spotkania. Sytuacja z 23 minuty. Piłkę ma w polu karnym Adrian Terzyk. Wysokość pola karnego Terzyk. Kapitalny zwód. Podanie do Kikoły. Kikoła na 11 metr. Jeszcze piłkę ma Marcin Pawłuciak i został zatrzymany w sposób nieprzepisowy. Rozjemca tego spotkania wskazuje na wapno. Rzut karny dla Budowlanych Lubsko. Będzie szansa, by otworzyć wynik w tej rywalizacji. Błękitni Toporów wyżej w ligowej tabeli od Budowlanych, ale o tym sobie dzisiaj jeszcze powiemy. Rzut karny dla zespołu gospodarzy. No i okazja na pierwszego gola.
Krzysztof Kikoła będzie wykonawcą jedenastki. Bardzo pewnie radość na trybunach. Budowlani 1, Błękitni 0. Bardzo była potrzebna ta bramka. To jest, proszę Państwa, drugi mecz Budowlanych Lubsko w tym roku. 5 marca odbyło się spotkanie zaległe z formacją Port 2000 Mostki. Budowlani przegrali 1-4. Mecz miał się odbyć w pierwotnym terminie 13 listopada, ale został on odwołany z powodu złych warunków atmosferycznych. Kolejna szansa Budowlanych, to już druga część spotkania, 2-0. Piłkę jak na tacy wystawił Wojciech Pawłowski, no i do siatki trafił Adrian Terzyk. Budowlani 2, Błękitni 0. Dobra gra w tym spotkaniu zespołu Roberta Ściłby, a to kibice, którzy zgromadzili się na stadionie. Widzą Państwo rezultat 2-0 po 55 minutach. To już kolejne fragmenty tego spotkania. 72 minuta. Będzie za moment stały fragment gry dla Budowlanych Lubsko. W międzyczasie na plac gry wszedł Maciej Trziska. On z numerem 7 pobiegł w pole karne, a rzut wolny wykonywać będzie Jakub Maczyński. Odległość spora, ale myślę, że jest tutaj szansa, by sprawić niebezpieczeństwo. Jakub Maczyński, rykoszet, wypuścił piłkę bramkarz Maciej Trziska, 3-0. Radość napastnika Budowlanych Lubsko całkiem uzasadniona, bo tą bramką Budowlani przypieczętowali zwycięstwo. Tutaj jeszcze organizator nie zdążył zmienić wyniku, ale jest w tym momencie 3-0, 73 minuta spotkania. Budowlani gromią swojego rywala. Oto wyniki tej 16. serii spotkań. Łużyczanka Lipinki Łużyckie, Tramp Osiecznica 1-1, Alfa Jaromirowice, Syrena Zbąszynek bez bramek, Dąb Przybyszów, Błękitni Fadom Nowogród Bobrzański 0-4, Czarni Rudno Start Płoty 1-1, UKP Zielona Góra TS Przylep 1-1, Zenit Ługów Bizon Wilkowo 4-1, Orzeł Szlichtyngowa, Formacja 2000 Port Mostki 0-4, formacja wraz z Nowogrodem chce awansować do czwartej ligi. Przy piłce zespół Budowlanych rusza Maciej Trziska. Jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze jest Marcin Nawrocki, popularny Karamba, wyrzuca piłkę na pole karne. Oto potwierdzenie wyniku. Damian Wójcik jednak w tamtej sytuacji pewnie interweniował. 75 minuta. Piłka dla Błękitnych Toporów. Będą mieli goście rzut rożny po akcji Stanisława Hipa. To piłkarz, który ma 23 lata. W tym roku skończy 24.
Stały fragment gry to zawsze okazja na stworzenie niebezpiecznej sytuacji podbramkowej. Ale zanim to nastąpi, najpierw będą zmiany. Tomasz Jeremicz wszedł na plac gry na ten ostatni kwadrans. Dośrodkowanie, no i bez komentarza. Na naszych ekranach arbiter tego spotkania. No dość taka kontrowersyjna sytuacja z tym rzutem karnym w pierwszej części spotkania, no ale bądź co bądź Błękitni Toporów na pewno nie mają czym się tłumaczyć, ponieważ w tym spotkaniu Budowlani Lubsko przeważają o dwie klasy. Warto też dodać, że w kolejnej serii spotkań także Budowlani zagrają u siebie. Tymczasem będzie szansa Kikoła Trziska 4-0. To jest super rezerwowy w dzisiejszym spotkaniu. Druga bramka tego zawodnika, kapitalne salto. No i 4-0. Kilkakrotnie miałem okazję z tym zawodnikiem rozmawiać. Bardzo przyjazny człowiek, który potrafi się dobrze wypowiedzieć przed kamerą, nie boi się tego. No i za to wielki szacunek. Przy piłce Błękitni Toporów. Mecz jest już rozstrzygnięty, ale nie wiemy jeszcze, jakim wynikiem to spotkanie zakończy się. W kolejnej serii spotkań Budowlani Lubsko także zagrają u siebie z Alfą Jaromirowice. Telewizja Lubuska przewiduje relacje z tego spotkania. Oprócz spotkania Budowlani Lubsko Alfa Jaromirowice, takie mecze jak Błękitni Toporów, Orzeł Szlichtyngowa, Formacja Port 2000 Mostki, Zenit Ługów, Bizon Wilkowo, UKP Zielona Góra, TS Przylep Czarni Rudno, Start Płoty Dąpy Przybyszów, Błękitni Fadom Nowogród Bobrzański, Tramp Osiecznica i Łużyczanka Lipinki Łużyckie, Syrena Zbąszynek. Także będzie na pewno ciekawie. To będzie już trzeci z rzędu mecz budowlanych na własnym stadionie. Porażka z formacją Port Mostki 1-4, zwycięstwo na pewno z Błękitnymi Toporów, ale jeszcze nie wiemy, jakim wynikiem. Obecnie jest 4-0, a budowlani mimo tego wysokiego prowadzenia wciąż mają ochotę tutaj na więcej. Bramki też mają olbrzymie znaczenie. Piłkarze z Lubska, patrząc na ligową tabelę, na razie mają 6 zwycięstw, 2 remisy i 7 porażek. Są na miejscu Przed tą kolejką na miejscu dziewiątym, ale jeżeli uda się dzisiaj wygrać, no to wówczas wskoczą na szóste miejsce w ligowej tabeli. Wciąż będą gorsi od Toporowa. Toporów na razie na miejscu piątym, 28 punktów, 4 punkty straty do Przybyszowa. Na miejscu trzecim UKP Zielona Góra. Dwie drużyny awansują do czwartej ligi. Na razie na miejscu pierwszym niepokonany Fadom Nowogród Bobrzański, 48 punktów, 16 zwycięstw, 0 remisów, 0 porażek w bramkach 65-8. Aż 11 punktów przewagi nad formacją Portu Mostki. Ten klub ma 37 punktów, no ale goni, depcze po piętach UKP Zielona Góra, 32 oczka. Budowlani Lubsko na pewno nie będą już w tym sezonie walczyć o awans, ale o to, by utrzymać się w lidze i zająć jak najwyższe miejsce w tym sezonie w ligowej tabeli, a w następnym sezonie, kto wie, może uda się powalczyć o coś więcej. No i tego z pewnością.